Cześć wszystkim, tu Ania Nowak, stewardesa z 12-letnim stażem. Dzisiejszy temat jest niezwykle praktyczny dla każdego, kto planuje podróż zagraniczną. Przedstawię Wam najnowszy przewodnik po rozmowie z urzędnikiem celnym na rok 2025. 13 kluczowych pytań i odpowiedzi, które musicie znać. Czy zdarzyło Wam się kiedyś, że po wylądowaniu, ciągnąc za sobą walizkę, podchodzicie do hali przylotów i na widok rzędu poważnych urzędników celnych zaczynacie się denerwować? Nagle w głowie pustka. Chociaż na co dzień znacie kilka zwrotów po angielsku, na miejscu jakbyście wszystko zapomnieli. Urzędnik pyta: What's the purpose of your visit? A wy stoicie jak wryci, mamrocząc coś pod nosem. Brzmi znajomo, prawda? Co gorsza, jeśli wasza odpowiedź jest niejasna lub wypowiedziana drżącym głosem, urzędnik na pewno zada kilka dodatkowych pytań. Czasem może was nawet zaprosić do osobnego pokoju na dalsze wyjaśnienia. Wtedy serce zaczyna bić szybciej, dłonie się pocą, a cała radość z podróży znika w jednej chwili. Pewnie myślicie, ale co, jeśli nie znam dobrze angielskiego? Wystarczy, że nauczę się kilku zdań? Otóż nie chodzi tylko o zapamiętanie. Chodzi o zrozumienie 13 najczęściej zadawanych pytań i naturalnych sposobów odpowiedzi. Dzięki temu nie tylko szybko przejdziecie przez kontrolę, ale także będziecie wyglądać na pewnych siebie. W dzisiejszym filmie, z perspektywy stewardesy, podzielę się z Wami najnowszą listą pytań i odpowiedzi, które warto znać. Znajdziecie tu podstawowe pytania, które na pewno padną, możliwe pytania dodatkowe, najbardziej naturalne sposoby odpowiedzi i małe triki, a także kilka zwrotów, które sprawią, że będziecie brzmieć jak doświadczeni podróżnicy. Dodam też przykłady z własnego doświadczenia, żebyście wiedzieli, które odpowiedzi sprawią, że urzędnik kiwnie głową z aprobatą, a które mogą wywołać zmarszczenie brwi. Dlatego nie przegapcie dzisiejszej treści. Po obejrzeniu tego filmu na pewno będziecie w stanie w krótkim czasie, płynnie i po angielsku odpowiedzieć na pytania i bezstresowo przejść przez kontrolę celną. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i włączeniu dzwoneczka, ponieważ co tydzień dzielę się najnowszymi i najbardziej praktycznymi poradami lotniczymi. A jeśli kiedyś zdarzyło Wam się, że na granicy zadano Wam pytanie, na które nie potrafiliście odpowiedzieć, albo zostaliście zaproszeni do osobnego pokoju, podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzach. Stwórzmy społeczność podróżników, która sobie pomaga i wymienia doświadczeniami. Pytanie 1. What's the purpose of your visit? Jaki jest cel pana divided by pani wizyty? To pytanie pada w 100% przypadków. Urzędnika najbardziej interesuje, czy nie macie zamiaru imigracji lub podjęcia nielegalnej pracy. Wiele osób na to pytanie zastyga i mamrocze pod nosem. Travel. Tak cicho, jakby to był komar. Tak nie można. Urzędnik pomyśli, że macie coś do ukrycia. Prawidłowa odpowiedź powinna być prosta i naturalna. I'm here for tourism.
Przyjechałem w celach turystycznych. I'm visiting friends. Odwiedzam znajomych. I'm here for business meetings. Przyjechałem na spotkania biznesowe. Absolutnie unikajcie odpowiedzi typu just for fun. Brzmi to nieprofesjonalnie. Jeden z moich znajomych pasażerów leciał do Stanów odwiedzić dzieci, ale ze stresu powiedział: I'm working here. Od razu został zabrany do osobnego pokoju i przesłuchiwany przez prawie godzinę. Pamiętajcie, odpowiedź musi być prawdziwa, krótka i stanowcza. Pytanie 2. How long will you stay? Jak długo pan, pani zostanie? To pytanie jest również kluczowe. Urzędnik chce się upewnić, że nie przekroczycie dozwolonego czasu pobytu. Nigdy nie odpowiadajcie not sure albo maybe one or two months. To natychmiast wzbudzi podejrzenia. Prawidłowo należy podać konkretną liczbę dni lub datę. I will stay for 2 weeks. Zostanę na 2 tygodnie. Until September 10. Do 10 września. Jeśli macie już bilet powrotny, dodajcie: I have a return ticket on September 10. Mam bilet powrotny na 10 września. Pewna starsza pani, która nie znała angielskiego, po prostu wyjęła telefon i pokazała urzędnikowi bilet elektroniczny. Ten kiwnął głową i puścił ją dalej bez dodatkowych pytań. To mały trik. Dowód jest lepszy niż słowne wyjaśnienia. Pytanie 3. Where will you be staying? Gdzie się pan, pani zatrzyma? To pytanie często pada, zwłaszcza w przypadku turystów. Odpowiedź nie musi być bardzo szczegółowa, ale musi zawierać konkretne miejsce. I will be staying at the Hilton Hotel in Warsaw. Zatrzymam się w hotelu Hilton w Warszawie. I will be staying with my relatives in Kraków. Zatrzymam się u krewnych w Krakowie. Jeśli zapomnieliście nazwy hotelu, nie panikujcie. Możecie powiedzieć: I booked a hotel near the Old Town. I can show you the confirmation. Zarezerwowałem hotel w pobliżu Starego Miasta. Mogę pokazać potwierdzenie. Pewien turysta odpowiedział: I don't know yet. Urzędnik natychmiast spoważniał i zapytał: So you don't have a plan? Ostatecznie cała kolejka musiała na niego czekać. Pamiętajcie, musicie mieć odpowiedź, nawet jeśli nie jest ona kompletna. Ważne, żeby pokazać, że macie plan. Mała wskazówka. Te trzy pytania to niemal pewny zestaw startowy. Jeśli odpowiecie na nie pewnie i zwięźle, dalsza część rozmowy zazwyczaj przebiega gładko. Pytanie 4. Do you have anything to declare? Czy ma pan divided by pani coś do oclenia? To klasyczne pytanie celne. Wiele osób na słowo declare wpada w panikę, zastanawiając się, co ono oznacza. A chodzi po prostu o to, czy przewozicie towary podlegające zgłoszeniu, takie jak alkohol, tytoń, produkty rolne czy dużą ilość gotówki. Są dwa sposoby odpowiedzi. Jeśli nie macie nic do oclenia: No, I don't have anything to declare. Nie, nie mam nic do oclenia. Jeśli macie coś do oclenia: Yes, I have one bottle of wine. Tak, mam jedną butelkę wina.
Pewien starszy pan, który nie znał angielskiego, na to pytanie w panice odpowiedział yes, yes, chociaż nic nie miał. Urzędnik natychmiast skierował go do dodatkowej kontroli bagażu, co zajęło mnóstwo czasu. Pamiętajcie, jeśli nic nie macie, odpowiadajcie stanowczo. No, I don't have anything to declare. Nie odpowiadajcie na chybił trafił, bo na pewno zostaniecie skierowani na kontrolę. Pytanie 5. How much cash are you carrying? Ile gotówki ma pan, pani przy sobie? To pytanie może niektórych zestresować, bo boją się podać złą kwotę. Ale urzędnik nie zabrania wwożenia pieniędzy. Chce tylko upewnić się, że nie przekraczacie limitu na pół. WE to 10 0 euro. Jeśli przekraczacie, musicie to zgłosić, pieniądze nie zostaną skonfiskowane. Po prostu trzeba wypełnić formularz. Sposób odpowiedzi. I have about 800 US dollars. Mam około 800 dolarów. I'm carrying around 2000 Polish złoty. Mam przy sobie około 2000 złotych. Mała rada. Słowa about i around są bardzo przydatne, bo nikt nie ma co do centa wyliczonej gotówki. Urzędnicy to rozumieją. Widziałam kiedyś, jak pewna pani wyjęła portfel i zaczęła liczyć pieniądze przed urzędnikiem. Wszyscy w kolejce patrzyli ze zdumieniem. Nigdy tak nie róbcie. To niebezpieczne i krępujące. Wystarczy podać kwotę ustnie. Pytanie 6. Who are you traveling with? Z kim pan, pani podróżuje? To pytanie ma na celu ustalenie, czy podróżujecie samotnie, czy na przykład z nieletnimi dziećmi. Odpowiedź może być prosta. I'm traveling alone. Podróżuję sam. A. I'm traveling with my wife and two kids. Podróżuję z żoną i dwójką dzieci. I'm traveling with my friends. Podróżuję z przyjaciółmi. Niektórzy turyści, bojąc się mówić po angielsku, zaczynają gestykulować. Me wife, children, two. Urzędnik zrozumie, ale będzie to wyglądało na panikę. Wystarczy przećwiczyć jedno zdanie, żeby odpowiedzieć płynnie. Mała anegdota. Pewien polski tata na to pytanie ze stresu odpowiedział: I'm traveling with my husband. Jego żona obok wybuchnęła śmiechem, a urzędnik też się uśmiechnął. Atmosfera od razu się rozluźniła. Czasem niezamierzony humor może pomóc. Pytanie 7. What do you do? Czym się pan, pani zajmuje? To pytanie brzmi jak codzienna pogawędka, ale dla urzędnika jest kluczowe. Chce on poznać wasze tło zawodowe, żeby upewnić się, że macie środki na podróż i nie zamierzacie pracować na czarno. Odpowiedź powinna być jasna i naturalna. I am a teacher. Jestem nauczycielem, com. I work in IT. Pracuję w branży IT. I'm a student. Jestem studentem, com. Unikajcie niejasnych odpowiedzi, na przykład I do business. Urzędnik może dopytać: What kind of business? Co tylko zwiększy wasz stres. Pewien pan z mojej grupy odpowiedział: I don't work. Urzędnik od razu nabrał podejrzeń. Po długim wyjaśnianiu okazało się, że ten pan jest po prostu na emeryturze. Wystarczyło powiedzieć I am retired. Proste i bez nieporozumień. Pytanie 8. Do you have a return ticket? Czy ma pan, pani bilet powrotny? To pytanie ma na celu sprawdzenie, czy zamierzacie wrócić do swojego kraju.
Jeśli macie wizę turystyczną, a nie macie biletu powrotnego, urzędnik uzna to za podejrzane. Prawidłowa odpowiedź: Yes, I have a return ticket on August 20th. Tak, mam bilet powrotny na 20 sierpnia. Jeśli macie przy sobie wydruk lub potwierdzenie w telefonie, możecie dodać: Would you like to see it? Czy chciałby pan, pani zobaczyć? Niektórzy z lenistwa odpowiadają yes, ale nie mają przy sobie dowodu. Jeśli urzędnik poprosi o okazanie biletu, a wy nie będziecie w stanie go znaleźć, sytuacja stanie się bardzo niezręczna. Zawsze radzę pasażerom, żeby zrobili zrzut ekranu biletu powrotnego i zapisali go na pulpicie telefonu. W razie potrzeby można go od razu pokazać. To mały trik od stewardesy. Pytanie 9. How much is your hotel per night? Ile kosztuje pana, pani hotel za noc? To pytanie jest rzadsze, ale czasem się pojawia, zwłaszcza w krajach, które są bardziej restrykcyjne wobec nielegalnej imigracji. Urzędnik chce w ten sposób sprawdzić, czy naprawdę macie zarezerwowany nocleg. Odpowiedź nie musi być precyzyjna, ale powinna być rozsądna. Around 120 US dollars per night. Około 120 dolarów za noc. It's about 80 euros per night. Około 80 euro za noc. Słyszałam o znajomym, który na to pytanie ze stresu odpowiedział 800 dollars per night. Urzędnik zmarszczył brwi i zapytał, to ile pan wyda w ciągu miesiąca? Musiał się długo tłumaczyć, zanim go przepuszczono. Wystarczy wcześniej sprawdzić cenę hotelu i zapamiętać przybliżoną kwotę. Te trzy pytania należą do kategorii sprawdzania tła. Jeśli odpowiecie zgodnie z prawdą i rozsądnie, nie będzie problemu. Najgorsze, co można zrobić, to odpowiadać nie na temat lub zbyt ogólnikowo, co może wzbudzić podejrzenia. Pytanie 10. Do you have relatives or friends here? Czy ma pan, pani tutaj krewnych lub znajomych? To pytanie często pada w krajach takich jak USA czy Kanada. Urzędnik chce wiedzieć, czy nie przyjechaliście pod pretekstem turystyki, a tak naprawdę zamierzacie zostać u kogoś. Przykładowe odpowiedzi. Yes, I am visiting my cousin in Warsaw. Tak, odwiedzam kuzyna w Warszawie. No, I don't have any relatives or friends here. Nie, nie mam tutaj żadnych krewnych ani znajomych. Uwaga, jeśli odpowiecie tak, urzędnik może zapytać: Where do they live? Warto mieć przygotowany adres. Pewna pani odpowiedziała: Yes, I have a friend, ale gdy zapytano ją o imię, nie mogła sobie przypomnieć i powiedziała: My Facebook friend. Od razu uznano to za podejrzane. Nie wymyślajcie odpowiedzi. Pytanie 11. What places will you visit? Jakie miejsca pan, pani odwiedzi? To pytanie ma na celu sprawdzenie, czy macie plan podróży. Jeśli odpowiecie I don't know, urzędnik uzna, że nie jesteście prawdziwymi turystami. Prawidłowa odpowiedź może być zwięzła. I will visit the Old Town and the Palace of Culture.
Odwiedzę Stare Miasto i Pałac Kultury. I plan to visit Wawel Castle and some museums. Planuję odwiedzić Wawel i kilka muzeów. Widziałam pasażerów, którzy, żeby pokazać, jak dobrze są przygotowani, wyciągali gruby plik z planem podróży. Urzędnik zerknął na pierwszą stronę i puścił ich dalej. Nie trzeba mówić zbyt wiele, wystarczą dwa, trzy znane miejsca. Pytanie 12. Are you bringing any food or agricultural products? Czy przewozi pan, pani żywność lub produkty rolne? Na to pytanie często wpadają Polacy, zwłaszcza ci, którzy lubią zabierać ze sobą kiełbasę, wędliny czy inne produkty. Sposób odpowiedzi. No, I don't have any food or agricultural products. Nie, nie przewożę żadnej żywności ani produktów rolnych. Jeśli coś macie, yes, I have some snacks, but no meat or fresh food. Tak, mam trochę przekąsek, ale bez mięsa i świeżych produktów. Nie próbujcie oszukiwać. Jeśli zostaniecie przyłapani, mandaty są bardzo wysokie. Słyszałam o polskich turystach w Australii, którzy musieli zapłacić kilkaset dolarów kary i narzekali na to jeszcze po powrocie do kraju. Pytanie 13. How often do you travel abroad? Jak często podróżuje pan, pani za granicę? To pytanie jest rzadkie, ale się zdarza. Urzędnik może je zadać, żeby sprawdzić, czy nie macie stałego, nielegalnego zatrudnienia w danym kraju. Odpowiedź może być szczera i swobodna. I travel once or twice a year for vacation. Podróżuję raz lub dwa razy w roku na wakacje. This is my first time traveling abroad. To moja pierwsza podróż za granicę. Pamiętajcie, nieważne, jaka jest odpowiedź, ważne, żeby była naturalna i prawdziwa. Podsumowanie. Dzisiaj omówiliśmy 13 kluczowych pytań i odpowiedzi przydatnych podczas kontroli celnej. Zauważyliście, że te pytania nie są skomplikowane. Najważniejsze, żeby odpowiadać prosto, zwięźle i bez zacinania się. Przygotujcie bilety, rezerwację hotelu i plan podróży. W razie potrzeby pokażcie dowód, to działa szybciej niż słowa. Nie wymyślajcie odpowiedzi, bo to tylko sprowokuje dodatkowe pytania. Jeśli opanujecie te 13 pytań i odpowiedzi na tyle, żeby wypowiadać je bez zastanowienia, następnym razem na granicy na pewno przejdziecie przez kontrolę bez stresu. Mała rada od stewardesy na koniec. Urzędnicy nie chcą wam celowo utrudniać życia. Chcą się po prostu upewnić, że wasz status jest legalny. Jeśli będziemy wyglądać na pewnych siebie i przygotowanych, zazwyczaj szybko i z uśmiechem opuścimy halę przylotów, gotowi na wspaniałą podróż. Jeśli dzisiejsza treść była dla Was pomocna, pamiętajcie o polubieniu, subskrypcji i włączeniu dzwoneczka. Dzięki temu nie przegapicie żadnych nowości. Zapraszam też do dzielenia się w komentarzach Waszymi najbardziej krępującymi lub najtrudniejszymi pytaniami, jakie usłyszeliście na granicy. Porozmawiajmy i pomóżmy sobie nawzajem, żeby następne podróże były spokojniejsze. Dziękuję za oglądanie. Tu Ania Nowak. Do zobaczenia w następnym filmie.